Prac rewizyjnych dokonał zespół biblistów oraz redaktorzy naukowi odpowiedzialni za Stary Testament i Nowy Testament. Również tłumacze poszczególnych ksiąg z nielicznymi wyjątkami sami wprowadzili szereg zmian we własnych przekładach. Wszystkie zgłoszone zastrzeżenia i proponowane poprawki rozpatrzył zwiększony skład osobowy redakcji naukowej, niżej podpisanej. Opracował on na nowo szereg wstępów do poszczególnych ksiąg, podpisanych skrótem R E T. Zrewidował również tabelę chronologiczną oraz uzupełnił słownik pojęć Biblii. Niektóre księgi, mianowicie Jeremiasza, Daniela i Psałterz, zostały na nowo przełożone przez innych tłumaczy. W przekładzie Psałterza trzymano się ściśle tekstu hebrajskiego, uwzględniając ostatnie jego wydanie krytyczne Liber Psalmorum, Biblia Hebraica Stuttgartensis jedenaście, Stuttgart tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Za podstawę przekładu Nowego Testamentu wzięto Novum Testamentum E A Merck, Rome tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery oraz The Greek New Testament edited by K. Aland, M. Black, B. Metzger, A. Wiggreen. London tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Stosunkowo wielkim zmianom uległa też polska szata językowa, przy zachowaniu jednak wytycznych podanych we wstępie do pierwszego wydania. Usilnie starano się ujednolicić język i styl. Sprawę niełatwą przy kilkudziesięciu tłumaczach. W tym celu ponowną korektę literacką całego dzieła powierzono dwom osobom, pracującym niezależnie od siebie. Siostrze Imeldzie Adamskiej, O S U i profesor Stanisławowi Łosiowi. Wiele też cennych spostrzeżeń i sugestii wysunęli ksiądz Tomasz Bielski-Sak i ksiądz Zenon Modzelewski-Sak. Uwzględniono również niektóre postulaty językowe i stylistyczne związane z zastosowaniem nowego przekładu w tekstach liturgicznych w związku z dekretem prymasa Polski z dnia siódmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego.